Witam, jestem Kacper zero dwa dwa trzy, a to jest pierwszy odcinek z Minecraft Survival Games albo Hunger Games. Dzisiaj jesteśmy na serwerze u Blow, Blowa, Minecraft Blowa. Dobra. O, to jest moja ulubiona mapa. Mm. Może trochę ich tu przyciągnie. O, jest, jest, dziesięć, dziewięć. <coughs> Zaraz się zacznie i pojedziemy, pójdziemy, polecimy, kurde. Dobra, go! Hmm, straszne lagi u serwer, na serwerze Blowa, bo na innych mam... O, jest, jest, mamy miecz, mamy miecz i jedzenie. Biegniemy! Dobra, jest dobrze. Tam już pobiegł jakiś, ale zaraz go ściągniemy, chyba że nas zrzuci. A tego nie chcemy, bo będzie boleć. Daj tu, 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 tu. Dalej, dalej. Eder, Enderman. Nie, Enderman? Edka słyszy. Fuck! Głupek. Ła, nie bij mnie! Spadaj. Co ja tylko dź- dźwięki ściszę. A, no to fuck. Dobra, to był fail. Wiedziałem, że nie można. O, Jesus. Jak się gra na Survival Games, to nie można włączać menu, bo zaraz będzie dead. O nie, to nie. Jest rano, także mało osób. <coughs> Ja jestem trochę jeszcze chory. Masakra. Dobra, ja się z wami będę widzieć, jak jakiś serwer znajdę. Dobra, jestem, ale jak wbiłem na ten, to akurat wystartowała gra i musiałem trochę opóźnić wystartowanie, ale mamy coś tam na początek, także jest dobrze. Tej mapy w ogóle nie ogarniam, ona jest jakaś dziwna. Chociaż, a może tu pójdziemy? <clears throat> Dobra. Tam jest skrzynka. Nie. Dalej, skacz, skacz, skacz! Jest żelazny miecz, jest, jest, jest. Teraz nam mogą podskoczyć. Kurde, tylko jedzenie by się przydało, tak bez jedzenia to lipa trochę. Tam jest kolejna. O, tu jest. Tu jest! Mamy gnoja! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra.
Gdzie ta skrzynka była? Dobra, walić tam tą skrzynkę. Ja idę pod most. Mieszkać pod mostem. Tu, tu, tu. Muzykę ściszę! Wyłączę ją najlepiej, bo mnie wkurza. No, no, no. Dobra, tamto zostawiam, nie chce mi się. Tak. Ciekawe, czy ktoś był pod mostem. A nas chyba tylko czterech jest już. Dobra, tylko to nie chce mi się tamtego brąznywać. Albo trzech, nie wiem. Nie mamy spodenek tylko. Dobra. Gdzie idziemy? Gdzie idziemy, gdzie idziemy? Nie wiem. Hmm. Tu, tu, tu. Nie ma nikogo, no co za żal. Te pioruny mogły coraz tak trochę częściej strzelać. Dobra, mamy jedzenie. Mamy się osiem, no to są trzy jabłka tylko. Tu, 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 tu. Tam jest gościu, widziałem go chyba. Mi się wydawało. Znowu jakieś złudzenie miałem. Może na spawna pójdziemy. Tam może ktoś będzie, a jak nie, to i tak przyjdą. Hmm. Tu. Czemu ten piorun cały czas we mnie daje? Kurde, znowu te lagi. Tylko ten u Blowa mam takie lagi, a na przykład u Winteza jest spoko, nie ma żadnych lagów. Praktycznie. What? Jak, tam, jak tak ma wyglądać walka z jakimś gościem, to ja dziękuję.
Masakra. No jeszcze tu nie mogę wejść. No. <coughs> Jak ja tego nie lubię. Te lagi psują rozgrywkę tylko. To masakrycznie. Tak mało osób, a jeszcze laguje. Jeszcze list, list. O, dwóch. Ma spawn. No, on ma chyba też ironowy miecz. Gdzie on jest? Gdzie on jest? No. Jak ja tych lagów nienawidzę normalnie. Nie wiem, jaki trzeba było mieć komputer, żeby to bez lagów. Hmm. Tam jest? O, wygrałem. Dobra. Wygrałem trochę tak do kitu, bo nie walczyłem z gościem, ale mówi się trudno. To ja się z wami żegnam. Cześć.